Ech, to były czasy, zaczął się piękny czas. Te czasy były po prostu piękne.
Haha, i dobrze mu tak.
Byli też łucznicy, silni i sprawni.
Zjedzą cię sępy.
Byli też asasyni, którzy bili naszych ludzi, zabijali ich, włamywali się, kradli. I nikt nie mógł pokonać ani jednego.
Haha, już po tobie.
Ale byli też dzielni, którzy mogli pokonać go. Azury to były straszne potwory, czarne niczym mgła, straszne jak niczym ptaki. Nie zapomnijmy o nich, to były dzieci, ale niektóre dzieci to nie były zwykłymi dziećmi. Naprawdę nie byli zwykłymi dziećmi.